Turów, a także zagrożenie dla tych wód gruntowych w Czechach, no będą rekompensaty. Czy sądzi pan, że Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej odczepi się od Polski w tej sprawie przynajmniej, czy będzie żądał zapłacenia tych kar, które już naliczono na kwotę ponad 68 milionów euro?
No, trudno jest teraz wyrokować, czy Trybunał pójdzie do głowy, ale tu trzeba o całej sprawie powiedzieć i przypomnieć, jak to było historycznie, bo się okazuje, że niestety nie tylko w Polsce polityka wewnętrzna ma wpływ na politykę zewnętrzną. No, pamiętamy, iż w Czechach były wybory, no i tamtejsi politycy próbowali wykorzystać ten spór do tego, aby wygrać te wybory. Na szczęście je przegrali i teraz jest już to porozumienie. I kolejną rzeczą, którą musimy przypomnieć, to jest to, że wielu czołowych polityków, czy to Platformy Obywatelskiej, czy to Polski 2050 mówiło, że trzeba ten wyrok, to zabezpieczenie wykonać, czyli zatrzymać wydobycie, czyli zatrzymać elektrownię, czyli nie ogrzewać wielu domów w Bogatyni. To jest to, co pokazuje, jakich mamy niestety w Polsce nieodpowiedzialnych polityków. No i wracając do Trybunału, no mam nadzieję, bo to zabezpieczenie było absurdalne. To zabezpieczenie, jakie było wydane, jeżeli ono byłoby wykonane, tak jak przypomnę, chciało wielu polityków w Polsce, to spowodowałoby właściwie zrujnowanie tej kopalni, bo kopalni nie wyłącza się tak jak światło, włącz, wyłącz. To byłoby ograbienie Polski z... Musielibyśmy kupować ten prąd na zewnątrz.
Panie pośle, ale jeszcze rodzi się takie pytanie, sądząc po tych warunkach podpisanych, pięcioletni arbitraż TSUE, co prawda zgodnie z tym, co premierzy ogłosili na konferencji, tylko wówczas, gdyby strony polska i czeska miały wątpliwości co do realizacji tego porozumienia, dopiero wtedy na wniosek której ze stron miałby wejść arbitraż TSUE, no ale jest też konkretna kwota, którą Polska musi zainwestować, 35 milionów euro rząd polski, 10 milionów euro PGE na rzecz kraju liberackiego. Sądzi pan, że to są warunki rozsądne tego porozumienia?
Znaczy przykro, znaczy niepotrzebne one są, bo tak naprawdę jeżeli chcielibyśmy być złośliwym państwem, no to moglibyśmy również żądać od Czechów, bo oni mają u siebie też całe mnóstwo kopalni węgla brunatnego, mają tam żwirownie, które na pewno również wpływają na nas. Oni mają również elektrownie, no pyły nie tak, że tylko latają w jednym kierunku.
No pan mówi, panie pośle, pan mówi o Czechach.
Ważne, że to się zakończyło.
No powiedzmy, że z Czechami się teraz dogadaliśmy, ale to może już lepiej tego nie wywoływać. Ale jest też taka kopalnia, o której się mówi od dłuższego czasu, kopalnia Jänschwalde, niemiecka kopalnia, która z kolei zagraża, czy właściwie już spowodowała szkody dla wód gruntowych i nawet wysychanie studni, jak skarżą się mieszkańcy gmin Gubin i Brody. No to może teraz jakiś wniosek do TSUE powinien polski rząd złożyć. Co pan sądzi?
Panie redaktorze, z sąsiadami trzeba żyć dobrze, w zgodzie. Bardzo przykro, że Czesi zapomnieli o tej najważniejszej zasadzie, która powinna im przyświecać. No, Niemcy, mam nadzieję, jeżeli rzeczywiście są te szkody, no, powinni już teraz, wiedząc o tym, jak się to kończy, no, sami wystąpić z ewentualną rekompensatą. Tylko teraz w Europie mamy...
No wie pan, panie pośle, to nie, no to sami Niemcy tego nie zrobią, bo oczywiście przecież się do niczego takiego nie palą, tak jak się nie palą do tego, żeby zapłacić nam rekompensaty za drugą wojnę. No może trzeba jednak by było, wiadomo, Ministerstwo Klimatu i Środowiska bada tę sprawę, także Główny Inspektorat Ochrony Środowiska, no ale sprawa się ślimaczy i pytanie, czy nie powinno być jakiegoś zdecydowanego kroku w tej sprawie.
Panie redaktorze, zaczekajmy jeszcze miesiąc do dwóch, aż się sprawa na Ukrainie wyjaśni, bo na razie Niemcy się nawet nie kwapią w tym, żeby broń wysłać na Ukrainę, tylko no, po prostu ośmieszają siebie, co zresztą pisze ich prasa. Ich niemiecka prasa pisze, że Niemcy będą zapamiętani jako ci, którzy w obliczu ewentualnego konfliktu wysyłają 5000 hełmów, a nie chcą wysłać broni tak, aby Ukraińcy mogli się bronić.
No ale teraz, no ale jednak tutaj dodajmy, że teraz Olaf Scholz przybędzie do Stanów Zjednoczonych i jednak może zmieni swoją perspektywę.
Zaczekajmy, miejmy... No, mam nadzieję, że zmieni, bo Stany Zjednoczone pokładały w Niemczech wielkie, wielkie nadzieje, że Niemcy potrafią opanować pokój w Europie. To, co się w tej chwili zdarzyło, czy dzieje, pokazuje, że Niemcy zachowują się bardzo nieodpowiedzialnie, myślą tylko o sobie, myślą o swojej gospodarce, myślą irracjonalnie i rozwalają takim swoim zachowaniem Unię Europejską. Aczkolwiek w tej chwili prawica buduje organizację ogólnoeuropejską, organizację prawicową i niestety wkrótce będą miały wpływ na poszczególne rządy i to szaleństwo, które od dawna się dzieje, bo to Europejska Partia Ludowa, no, której przewodniczy pan Donald Tusk, ale również główna partia niemiecka znajduje się w tej partii Europejskiej Partii Ludowej, no to prowadziła do totalnego uzależnienia Unii Europejskiej od Rosji. W tej chwili, jeżeli by Rosja zakręciła kurek, to Europa Zachodnia zamarza.
Panie pośle, ponieważ jakość naszego połączenia jest nie najlepsza, więc ja tutaj w porozumieniu z wydawcą, wydawca spróbuje teraz do pana z panem się jeszcze raz połączyć i może ta jakość telefoniczna będzie lepsza, tak to zrobimy. Natomiast ja powiem w tym czasie, że Tutaj to nie jest koniec naszych kwestii, naszych relacji z chociażby jeżeli chodzi o reformę sądownictwa, bo będę chciał jeszcze pana zapytać o projekt prezydencki. Prezydent Andrzej Duda składa projekt zmiany ustawy o Sądzie Najwyższym. Ten projekt przewiduje likwidację Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego. Projekt ma, jak dzisiaj zapowiedział prezydent Andrzej Duda, ma ułatwić zamknięcie sporu z Komisją Europejską i odblokowanie europejskiej części planu odbudowy. I w ramach tego projektu prezydenckiego także prezydent mówi o, poza likwidacją Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego, mówi o Izbie Odpowiedzialności Zawodowej Sędziów, ale to już nie będzie tak, że ci sędziowie Sądu Najwyższego będą zasiadali tylko w tej izbie, tylko będą mogli łączyć swoją pracę sędziowską w kilku izbach. Stąd pytanie do pana posła, co sądzi o tym projekcie prezydenckim? Czy on faktycznie może zakończyć spór z Unią Europejską o kształt reformy sądownictwa?
Panie redaktorze, jeżeli już słyszymy o tym, że jest inicjatywa, to bardzo dobrze. Mam nadzieję, że ona jak najszybciej trafi do Sejmu. Niestety Ministerstwo Sprawiedliwości, nie wiem z jakich powodów, jeszcze nie złożyło rządowego projektu tej ustawy. Skoro już wiele miesięcy temu słyszeliśmy, że Izba Dyscyplinarna ma być zlikwidowana, to niech się to w końcu zdarzy. Bardzo dobrze, że prezydent korzysta ze swoich prerogatyw. Prezydent ma prawo składać inicjatywy ustawodawcze. Skoro z jakichś powodów rząd nie może, to bardzo dobrze, że prezydent wychodzi z taką inicjatywą.
No a posłowie Solidarnej Polski są sceptyczni, mówią, że taki projekt w tym kształcie, w jakim przedstawił prezydent, to jest kapitulacja wobec Unii Europejskiej.
Panie redaktorze, na razie nie widzimy innego projektu, więc naprawdę posłowie Solidarnej Polski, jest ich 18, mają również poselską inicjatywę ustawodawczą. No było bardzo dużo czasu, żeby zaproponować cokolwiek innego. No niestety do tej pory nie zaproponowali nic innego. Zacznijmy procedować. Posłowie Solidarnej Polski będą mogli składać do tego projektu poprawki. No dalej ten taki stan zawieszenia nie może trwać, bo skoro z jednej strony polski rząd uważa, że Izba Dyscyplinarna jest zła, no to należy to po prostu zmienić i nie czekać i nie eskalować dalej konfliktu, bo mamy trudne czasy w Europie i na świecie.
Panie pośle, Michał Kołodziejczak, lider Agrounii, składa zeznania przed Komisją Senacką. Mówi w niej, składa poważne oskarżenie wobec Pawła Kukiza. Mówi, że Paweł Kukiz jako członek Komisji do Spraw Służb Specjalnych miał mu zdradzić, że właśnie Michał Kołodziejczak jest na celowniku służb specjalnych. Miał się pojawić zarzut współpracy z obcymi służbami. No to by stanowiło oczywiście złamanie prawa w tym sensie, że członek Komisji do Spraw Służb Specjalnych nie może przekazywać takich informacji. Jest już stanowisko Pawła Kukiza, który mówi, że to kłamstwo i absurd i że takich informacji żaden członek Komisji Służb Specjalnych nie poznaje na posiedzeniu komisji o objęciu na przykład działalnością operacyjną kogokolwiek. No ale rodzi się pytanie w takim razie, dlaczego Michał Kołodziejczak formułuje takie poważne zarzuty jednak na forum także parlamentu?
Panie redaktorze, na początku niestety pan Michał Kołodziejczak nie składał zeznań, bo to były wolne jego wypowiedzi, bo zeznania by składał przed Komisją Śledczą Sejmową, a tam pan Michał Kołodziejczak sobie opowiadał, co mu ślina na język przyniesie.
To prawda.
Mam nadzieję, że prokuratura wszcznie śledztwo i pan Michał Kołodziejczak zakończy swoją karierę polityczną, ponieważ dostanie wyrok, bo jestem przekonany, że Paweł Kukiz nic takiego nie ujawniał, bo ja z Pawłem Kukizem współpracuję już 7 lat i nigdy nie mówił o tym, co się dzieje na komisji śledczej, więc komisji, przepraszam, do spraw służb specjalnych i nie podejrzewam, żeby pan Paweł Kukiz ujawniał coś takiego obcej osobie, zupełnie obcej osobie. Ale pan Michał Kołodziejczak próbuje się wszędzie przytulić. Pamiętamy, przed wyborami samorządowymi próbował się przytulić do Prawa i Sprawiedliwości. Była wspólna konferencja z Prawem i Sprawiedliwością. Coś mu się jednak nie podobało. Później flirtował z Lewicą, ostatnio z PSL-em, a może to, co teraz zrobił, czy próbuje robić, to jest flirt z Platformą Obywatelską, bo ja już w ubiegłym tygodniu udzieliłem wywiadu dla Wprost, jest on dostępny, gdy mówiłem, że gdy bardzo powątpiewałem w to, że opozycja chce, aby była komisja śledcza i okazuje się, że w piątek był szkalujący Pawła Kukiza program w TVN-ie, a dzisiaj właśnie te zeznania, które mają uniemożliwić powstanie takiej komisji śledczej. Więc może w tej chwili pan Kołodziejczak chce współpracować, czy współpracuje z Platformą Obywatelską po to, aby nie wyjaśnić tego szkalowania polskich służb, jakie od tygodni dzieje się przez wielu polityków opozycji.
Ale co z tą komisją śledczą w takim razie do spraw podsłuchów? Bo wydawało się, że jest jakieś porozumienie, że na pewnym etapie już nawet Platforma Obywatelska godziła się na to, żeby ta komisja powstała, badając okres od 2005 roku.
Panie redaktorze, właśnie słowa a czyny to są dwie różne rzeczy. Przypomnijmy sobie historycznie. Jak Paweł Kukiz, nie wiem, około miesiąca temu wyszedł z tą inicjatywą, to najpierw Platforma Obywatelska bardzo krytykowała, wyśmiewała się z tego. Później Platforma Obywatelska zmieniła zdanie, jednak będziemy powoływać komisję śledczą, ale nie mogła zebrać przez 2 tygodnie podpisów. Później trzeba było powołać klub parlamentarny, taki techniczny klub parlamentarny, aby Paweł Kukiz mógł wziąć udział w tej komisji śledczej. Jednocześnie Paweł Kukiz postawił twarde warunki. Powiedział, że ta komisja nie będzie komisją polityczną do jakiejś czarów, które miałyby się odbywać w tej komisji, tylko ma naprawić ewentualne nieprawidłowości. I kolejny warunek to był taki, że 5 posłów ma być z Prawa i Sprawiedliwości, a 5 posłów z opozycji. Bo sama ustawa mówi o tym, że komisja śledcza ma odzwierciedlać podział mandatów w parlamencie. I to prawdopodobnie się bardzo nie podobało Platformie Obywatelskiej, szeroko rozumianej opozycji. Stąd, przepraszam, ogary zostały spuszczone. No i ten szkalujący materiał w TVN-ie i dzisiejsze wynurzenia, bo tak to tylko można nazwać, pana Kołodziejczaka, który próbuje oczerniać Pawła Kukiza, bo znowu w tej samej ustawie jest tak, jeżeli prokuratura wszczyna śledztwo w sprawie właśnie ewentualnego ujawnienia informacji z komisji śledczej, to już ta osoba, która jest w zainteresowaniu tego śledztwa, nie może brać udziału w tej komisji śledczej. Więc to wszystko jest niestety bardzo przemyślane.
Panie pośle, to ostatnie pytanie jest i krótka odpowiedź. Czy wobec tak poważnych oskarżeń Paweł Kukiz nie powinien wytoczyć procesu liderowi Agrounii?
Oczywiście, że powinien. Pan Michał Kołodziejczak jest dorosłą osobą, ma żonę, ma dziecko i w procesie cywilnym powinien naprawdę wielkie pieniądze zapłacić Pawłowi Kukizowi za szkalowanie jego, a jednocześnie prokuratura również powinna wszcząć śledztwo. Pan Kołodziejczak powinien być skazany w tym procesie i tak się zakończy jego kariera polityczna, bo to, co robi, to jest draństwo, jakie w ogóle sobie można wyobrazić. Nic głupszego nie można robić.
Jarosław Sachajko, poseł Kukuz'15, był gościem Polskiego Radia 24. Dziękuję, panie pośle.
Dziękuję.